Siemanko, witam was ja, czyli Dawid, i witam was z lasu, tak jak widzicie. Jest to taki nowy format na moim kanale, będziemy zajmować się tym lasem. No dzisiaj, dzisiaj to jest mój pierwszy dzień, kiedy tu przyjechałem, no już zdążyłem przewrócić parę suchych drzew. No to takie drzewo na opał będzie z tego, ale co, muszę tutaj, jak widzicie za mną, zdołałem przejechać samochodem, lecz to jest taka droga, no jeszcze zaniedbana. Dzisiaj zajmę się tym, żeby przygotować trochę tę drogę, czyli wykarczować tutaj takie korzenie, korzenie z ziemi, no żeby po prostu, jak będę przejeżdżał, nie rysować samochodu. Później z czasem będę przyjeżdżał tutaj ciągnikiem, tym ciągnikiem, który, którego naprawę serię mogliście widzieć na moim kanale. Tylko myślę, że ciągnik tutaj już będzie dopiero do wywozu, do wywozu i do zwożenia w kolejnych terminach. Już jak uprzątnę te suche drzewo, będę ściągał dłużycę, takie drzewo tartaczne. Oczywiście nie wszystko, ale to będę w kolejnych filmach wam pokazywał. Jestem już po, po rozmowie z leśnikiem. On mnie trochę pokierował, jak, jak tutaj dbać o ten las. Więc myślę, że może to być fa- fajne parę filmów po prostu z tego mojego przygotowania, jak i z wywozu, może z cięcia. Zobaczycie, jak ja się tym zajmę. Jak widzicie, muszę zacząć od... Oczywiście zacząć na tym filmie od założenia łańcucha, ponieważ obolałem tam taki no dość, dość stare drzewo. Zaczepiło się o gałęzie, no i, yy, i ściągnęło po prostu łańcuch podczas jak się przewracało. Też jest ważne. Ja oczywiście nie jestem jakimś tam zawodowcem. Robię tak, yy, tak jak widziałem, jak ktoś to robi, więc nie bierzcie tutaj przykładów ze mnie, ze mnie. Nie jest to po prostu instruktaż, jak przewracać drzewo i jak się opiekowa-, opiekować lasem, tylko ja pokazuję wam, jak ja to robię, więc, yy, więc nie chciałbym, żebyście po prostu brali to do siebie. Lepiej się po prostu poradzić. No tak jak ja zrobiłem leśnika i wtedy każdy jest, każdy jest pewien, co robić ze swoim lasem lub też z lasem, z, z którego będziecie pobierać drzewo, no bo niekoniecznie, niekoniecznie każdy musi mieć las. Czasami, czasami można kupić po prostu od kogoś drzewo na pniu. Dobra, zakładam ten łańcuch. E, jeszcze go trochę poostrzę i zabieram się tutaj właśnie za tą, za tą drogę.
Oczyściłem już trochę drogę. Tak to się prezentuje. Tutaj no jednak trzeba było się trochę przy-, przyłożyć, żeby przejechać osobówką. Ale też wiadomo, nie będę gdzieś tam tą osobówką wjeżdżał w głąb, bo to się mija z celem, zaraz będzie po osobówce. Więc tutaj ten wjazd, jak będzie zrobiony, to już mi wystarczy. Eee, ciągnikiem, no to tym bardziej przejadę. Ciągnikiem już będę mógł jeździć po większej ilości, większej części lasu, bo, bo jest, no ten las już nie jest taki gęsty, już był tam trochę drzew było z niego ubrane, ale trzeba, trzeba go jeszcze przeczyścić, bo no tak jak rozmawiałem z leśnikiem, niektóre drzewa trzeba wyciąć, bo niektóre nie, niedługo uschną. Przejdę się jeszcze tam. Pokażę wam, na jakim drzewie, znaczy te drzewo, tego drzewa już nie ma, już zostało zabrane, ale pokażę wam pieniek, na jakim drzewie ściągnął mi się łańcuch. Drzewo już naprawdę stało parę lat, było bardzo suche. Jeszcze trochę by postało, to by same się przewróciło. No tutaj są jego szczątki. To co grubsze, to już przed chwilą właśnie pojechało na przyczepce. Tutaj jest pieniek z tego drzewa, no to możecie zobaczyć. Takie już próchno trochę. Tu się zaczyna taki gęstszy las. Też trzeba tu przebrać. Przejdę jeszcze na tą część, gdzie byłem z leśnikiem, gdzie oznaczył mi drzewa, które należy, należy wyciąć, bo po prostu niedługo usną, jeżeli, uschną, jeżeli się ich nie wytnie. A jak uschną, no to tutaj i tak jest dużo tego opału, więc lepiej trochę ściąć je zawczasu, żeby sprzedać na trochę lepsze drzewo, tak jak tutaj mam pierwsze drzewo, te pośrodku, które jest oznaczone. One tutaj są dwa drzewa obok. Te drzewo na końcu jest tam trochę pochylone, nie ma już pół korony. Jeszcze póki co jest e, zdrowe, więc trzeba je ściąć, żeby, żeby po prostu nie uschło. Tutaj mam kolejne drzewo, które jest zaznaczone.
Tutaj ma, jest zaznaczone farbą, jest trochę przechylone. Te silniejsze drzewo zasłania koronę temu drzewu, więc one tam na samym czubku jest pokrzywione. No i należy je wyciąć. Tu za tymi drzewami możecie zobaczyć takie przechylone. I tam jest parę takich drzew. Należy się ich pozbyć. Dalej. E, tu mam takie jedno ładniejsze drzewo, ale też one już po prostu tu jest gęściej, to można się pokusić o, żeby ściąć te, te grubsze. Oczywiście no tu jest dużo tego posuszu. Tu możecie zobaczyć posusz. Posusz będzie leciał cały. Nie wiem, czy mi się uda, uda wszystko za jednym razem ściąć, ale mam nadzieję, że się uda. Tutaj wokół tych drzew też tutaj coś zostanie wybrane, bo tu są niby ładne drzewa, ładne korony, ale yy, jest, no trzeba trochę któregoś jednego z nich się pozbyć. Yy, Tutaj będę miał, tak jak wam wcześniej mówiłem, ja nie jestem, jestem osobą, która się zawodowa, zawodowo yy, zajmuje wycinką drzew, więc czasami mogę gadać głupoty. No i tam widzicie, są dwa drzewa, jedno jest suche, drugie na czubku się zaczepiło od wiatru. Yy, tutaj mnie leśniczy pouczył, że jak będę je ścinał, to żeby uważać, bo czubek tego suchego może się, yy, może się połamać. Przepraszam. Może się złamać i spaść na osobę, która będzie cięła, więc trzeba zachować szczególną ostrożność. Dobra, póki co tak się prezentują. Prezentuje ten las. O, jest jakaś butelka. Śmieci, pamiętajcie, trzeba zbierać. Zbierać, bo taka butelka może doprowadzić do pożaru. Ja teraz, no dzisiaj już skończyłem swoją pracę w tym lesie. Jutro myślę poszykować dalej, dalsz, dalej tego opałowego drzewa. Wy napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o takiego typu filmach. Czy chcielibyście, żeby tutaj, no bo wiadomo, nie będą tutaj same mm, prace, które będę wyciągnik, wykonywał ciągnikiem, tylko będzie trochę ścięcia, trochę, no wiadomo, trochę ciągnikiem też będę ściągał, e, tylko ciągnikiem to już dłużycę, bo przy tym posuszu to nie ma pracy dla ciągnika.
A więc napiszcie mi, co myślicie o takiego typu materiałach. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie w ogóle o tym lesie. Co wy byście zrobili, jak może, może ktoś zajmuje się tym zawodowo, udzieli jakichś cennych wskazówek. A ja póki co się z wami żegnam. Na razie, cześć, do następnego.